Czy dostałeś coś za mój... Nie, to nie tak działa, Alvaro. Siema, Zawisza Rudy. My nie dostajemy prowizji od tego, od waszych zakupów. Dostaliśmy hajs za reklamę po prostu. <clears throat> Znowu tripowa muzyczka. Źle? Ariamatsan? Why you have to be mad? Why? Why you do this? Nie wiem, no. Ta muzyka... Ale co mam puścić? No kurde, ja bym puścił jakąś, no co mam wam puścić polskie piosenki rockowe? Dwa tak jak lecą na 90% streamów? Poważnie? Chcecie? Chcecie posłuchać, kurwa, komy może? Co? Kurwa ten? Nie masz jakiejś komy do posłuchania, byczku, kurwa ten? Siema z Unpactu. Polskie szlagiery. Maryla Rodowicz. Najlepiej. <clears throat> Fosz tu jedzie. Co te fosze tak ostatnio jeżdżą, kurde. Wiem, że to już któryś raz mówię, ale rzeczywiście tych foszy jest dużo. Jedzie ten nasz teamek? Czy nie?
Zawisza Rudy, kolejny miesiąc, kolejne czopki.
Szkoda, że to nie wlaznęło, ale spocik, spoko. 500 spota może być. Bo jakby to był i spocik, i damaż, ale no... Nie będę narzekał. Kurwa, źle byłem ustawiony, bo byłbym go w stanie... On i tak będzie wyjeżdżał, to go jeszcze może pacnę. Byłbym go w stanie walnąć, nie? Te APCR-y. <clears throat> Co, AMX-65 tą... Ała. Chyba.
Druga strona nam się składała w tym czasie. Nice. A ten WZ tam stoi z tyłu, nie? Gdzieś. Nie wiem, czy tu? Czy bardziej z tego? Nie wiem, ale jadę po Amelixa. Taki jest mój plan. Najpierw skończymy tego, a potem pojedziemy po Amelixa. WZ wykryłem. Napierdalajcie mi tego WZ. Macie spota, to go bijcie. Ile wlezie. <clears throat> Dawać. Kill him. Kill him WZ. A będą strzelać na ślepo, jak nie ma mojego spota, nie? 21,73, prawie 21,37, prawie. Ale nie. Co on robi ten chłop? Niepotrzebnie go wypycham. Będzie miał lepszy kąt na mnie do strzału zaraz. On chyba jest AFK w ogóle. Już. Jadę wam WZ spotować, dziewczyny. Czy się wracać do bazy? Sam nie wiem. No i też się mogą wrócić, nie? To jest WZ. 1000 spota, good. Kurwa. Szaleństwo normalnie. <clears throat> Nie, nie będę ryzykował. Ja się utopię na pewno, nie? Ja się na pewno utopię. Chyba się wrócę po prostu. Ten WZ i tak jest wyklepany już. Znaczy optymalnie byłoby tu na koniec podjechać, ale widzę, że przegrywamy bazę, to ja się wrócę do bazy. Szarfutur mnie zaświecił. Nie bij Pepe? Co? Jakiego Pepe? A to Pepe. Aha, bo tam Pepe był na tym. Na logu klanowym, tak chyba? Oh. Jak coś nie działa, to wina backupu, a nie Tuska? Co? Kto to powiedział? Czyżbyś załatwił sobie statystów? <clears throat> Tak, ładnie. Zapłaciłem paru osobom, dostałem kontakty od pewnego rozstawiającego. I robię wyniczki teraz. Tak to się robi. A hejterzy dupa cicho, tak? No.
Jak boomera nie oplujesz, to nawet suba oleję. A nie było mnie przez chwilę. Zaraz zobaczę, już zerknę na subiksy. Bo bardzo przepraszam, jeżeli jakiegoś minąłem. Kurwa, teraz warto byłoby wrócić tam na dół, bo tam są pełne czołgi, nie? Kanonen i T-103 na fullu. No, T-103 jak se w ogóle zjechało zajebiście. Może go nie przebiłem. Wiadomix. <clears throat> Co? Kurwa, co ja zrobiłem? Co ja tu odjebałem właśnie? A, weź mnie podpal. Czy coś? Byczku. Co ten strzał w ogóle miał zrobić, to ja nie wiem. Ja sam nawet nie. <clears throat> Gruba bitwa tak by the way. Siemson. No, Szarfutur mnie będzie chciał farmić. Musimy skończyć tutaj tych chłopów, tak czy inaczej. Czy tego chcemy, czy nie. Oni tu nie mogą żyć. Ale mogłem tego nie przejmować ewentualnie. Też by była dobra opcja. Co robi E50? Zdekapią? Zdekapią? Jadę po E50. Oni to zdekapują, chyba. Kurwa, zdekapują to czy nie? Halo? Dwa czoły, a to on jest na ten. No nie, to ten jest. E50 jest nie wiadomo gdzie. A mnie tu z tyłu jeszcze kampi, albo tutaj stoi gdzieś. Dawaj ten E50, strzel do mnie. Zajebiście. Szkoda, że nie masz hapeczków, byczku. Trudno. No dobra. Do przodu. Dlaczego kot szczeka? Dlaczego nie? Siema Cienkowski. Dlaczego mówisz mu, z jaką rasą się, z jaką gatunkiem się identyfikuje? Jak tak możesz w ogóle, woju? Hmm? Dostajesz żółtą kartkę za... Dostajesz żółtą kartkę za gatunkofobię. O tak, to jako ostatnie ostrzeżenie. No. MK. Okej. Ciekawe. Niech będzie.